Dobra, dołączać Manalada.
Kurwa, nie to.
Kurwa, seria A jest jeszcze śmiesznym napadem. Znaczy to nie jest nawet napad, tylko to jest kurwa przemyt.
Got a bit of a problem. Some asshole got wind of what we were up to. Apparently killing a guy's closest associate puts a bit of a spotlight on him. <laughs> Anyway, now I'm told they put a price on the professor's head, so we gotta move. Now. Is that clear? Can we get going? All right. And remember, the professor's paying you, not me. Not me at all. So keep him alive. Based on this inmate transfer schedule, Bolingbroke are expecting a new arrival. One of you is gonna intercept the transport, make sure it doesn't get there. Two of you are gonna be taking our prison bus and making your way into the facility in its place. You'll be playing inmate and guard. Stay in character as long as it's useful, then make your way to the rooftops. I'll get on the radio and give you a path to the prof. Meanwhile, the pilot will have picked up the plane and be waiting on the evac in the air. Whoever stole the bus will be bypassing the prison and torching it somewhere discreet. After that, it's just a matter of getting your guy out of the clinic and getting him onto the plane.
Ten jak ma plecy zakrwawione.
Everyone flies out of there except for the bus thief. Professor Rashkovsky takes control of the plane. The three of you on board take a jump. The professor's out of U S airspace and reunited with his precious car. Simple. Should be the easiest money you'll ever make. Speak soon.
Mm.
Ja mogę być pilotem.
I dawaj sapera. Najwyższy level.
Dawaj mi pilota, kurwa, mówię raz.
O.
Kurwa, nie wybrałem. Ja pierdolę.
Mm, Kurwa, ekipa pierdoluwa. Normalnie. Gdzie jest mój tailgater? Tu jest moje auto piękne.
A ty gdzie?
Here we go. Okay, you're splitting into two teams. Transporter, officer, you're the ground team.
<laughs> Gabi, czemu ty ze mną usiadłeś?
To start with, you'll collect our bus from the junkyard in Sandy Shores. Demolitions, you're the perimeter team.
<laughs> Teraz to nie ma chuja.
You'll be hijacking Bolingbroke Transport.
<laughs> Wyskoczył.
Pilot's going to L S I A. And me? I'm gonna put up some smoke in a nice crowded public place. We've given everyone an A P pistol and a special carbine so there's no fighting over who's the favorite. Ground team, when you get to the bus, the officer's driving, the transporter's in the back playing inmate. If the perimeter team do their job, you'll go in in place of the scheduled bus. No one will know the difference. This operation's burnt if you attract police attention, so keep your heads down. Got it? Okay, get to work.
Kurwa jebana mać. Wypierdalać. Kurwy jebane. Pierdolone kurwa N P C, co jeździć nie umiem. Wykurwiać.
Two thousand years later.
Ty wjeżdżasz, kurwa, pod koła, nie? Widziałeś, widziałeś, że jadę.
Kurwa dobrze, Polska dla Polaków.
Się śmieciu, kurwa, napędzasz jeszcze.
Air traffic's red flag the plane, they're scrambling jets. Pilot, if they try to shoot you down, run evasive maneuvers.
Polska dla Polaków, kurwa.
Tam od razu ściągamy wszystkich. Od buta.
Dzień dobry.
Bus? All right. Take it to Bolingbroke and avoid attention.
Co ty pierdolisz? Co ty ćpie?
You're coming up on Bolingbroke. Hold it together and they'll let you in. You've got clearance.
Just one, huh? I thought the drug laws were keeping us full. Come on.
Ciekawe, czy mogę spowodować, żeby ten odrzutowiec się rozbiło o te. No dobrze, dobrze, rozbij się, rozbij się.
Dobrze, murzynki w więzieniu.
Dawaj, dawaj. O, no, no nie, no nie, no, o.
Zapierdalać tam.
Dobrze, nisko lecisz. Kurwa, myślałem, że się rozbije o górę. Dawaj, chodź tu, chodź, no tędy chodź, no. Prawo.
No dobra, panowie.
A bo tam to lasery jebane latają, to daj mi chwilę, już tam lecę i rozjebać. A nie, bo ty latasz za nim. Łe, to chuj. To nie, to nie strzelam nawet do niego.
No, tylko to ja muszę odlecieć trochę od niego, żeby nie wylecieć ze strefy. Ale chuja się nimi bawię. Jakie to, a, pod P to było dobre.
Joink. W psiarnie.
A, dla mnie to nawet nie musisz jego rozwalać, to nie? Ja się, ja się z nim pobawię. <laughs>
O kurwa, poszedł, ale... Poszedł, poszła rakieta w tego lasera, ale kurwa, tak dwa na dziesięć nadążeniem.
O kurwa! <laughs> Mnie prawie.
No właśnie o tym mówię.
Nie strzelaj w niego. Ja się nie bawię. To jest mój nowy przyjaciel. <laughs>
Tak samo te dwa A M sto dwadzieścia to są jego przyjaciele.
Nie wiem, co ty mówisz, ale okej.
Czy ty kurwa zdechniesz?
Kurwa, nie.
Bąk? W końcu. I kolejny. Masz drugiego do zabawy.
Gdzie mi tu lata, żeby... O kurwa. <laughs> Kiedyś była taka akcja, że się zderzyliśmy, kurwa.
Ja akurat latać umiem.
Ja też mam, ja też mam, tylko że ja się nie spojrzałem na mapę, on się we mnie wpierdolił wtedy. <laughs>
I thought they were sending professionals. I collaborate and nearly get a ship for the pleasure.
Leci w dół, jak majtki na stół. <laughs>
Nice.
Fair enough.
Dobra, nieźle.
Some screws I hope we run into.
Ty, tak, tak kurwa, czy ty ciekawości B M, ty masz taki nick po prostu, bo ci się nudziło, czy masz Bawarę kupioną?
Mam bawarę.
Ja pierdolę, jaką masz?
<laughs>
Co, E czterdzieści sześć?
Nie, trzydzieści dziewięć.
Kurwa.
To się śmiejesz, a wcześniej miałem kondziarz.
Bo...
<laughs>
Pierdolisz.
No.
Ja chcę kur... Ja chcę, ja będę kupował Volkswagena Scirocco.
Ale chujowe bronie są, ja pierdolę.
Nie ma chujowych broni, tylko są chujowi użytkownicy.
Jak wy się tam bawicie,
Kurwa, jak ja mu łeb walę i nie zaliczę.
No to kurwa, no to jebać Rockstara. Trochę wam pomogę. <laughs> Rakietkę wysłałem w waszą stronę.
<laughs> Kurwa, jeszcze żebyś nas rozjebało, a nie ich.
Ja, ja generalnie na początku, bo generalnie będę kupował teraz pierwsze auto, nie? To ja chciałem na początku kupić E dziewięćdziesiąt, nie?
O ty skurwysynu.
Z dwa zero benzyną. Ale stwierdziłem, że pierdolę.
to już jest moje drugie auto.
Ja czekam. Znaczy czekam, ja dozbieram jeszcze i kupuję to Scirocco. Zajebiste auto jest.
Yeah, yeah.
A to co, zjebie ci się Bawara, kupisz, dajmy na to Suzukę, to będziesz ten, to nie będzie B M R, już tylko będzie Suzukasz.
<laughs> Tak. <laughs>
Pierdolę. Kup se Audi, kurwa, A trójkę z jeden cztery.
Nie, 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 jebać Audi. Teraz opętała mnie klątwa B M-iarzy. Byłem wcześniej w Hondiarza, to teraz B M-iarza. Jebać Audi. <laughs> Miałem Hondę, mówiłem jebać kurwa B M-ki, mam B M W, teraz jebać Audi. <laughs>
Kurwa.
O cholera. Jeszcze tam ruszcie z zadki, bo nam się to nudzi. <laughs>
No właśnie, kurwa, tak. Nie no, mi się dupy na Tinderze, nie no, bo mi się dupy na Tinderze kończą, kurwa, ten do oglądania. Weźcie szybciej to weźcie.
<laughs> Kurwa. Dawaj go to nie pierdolisz.
A ja sobie to kurwa polatam przy antenie.
Kurwa synu, gdzie jesteś?
No, ja autentycznie za chwilę chyba Badus założę, albo nie wiem, kurwa, Jubo uruchomię.
Ło. Chociaż wylądował.
Kurwa opona.
Bierzcie cokolwiek, patucy. O, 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 o. Grubasy wyjechały. Lecę tam im pomóc, to ląduj.
Lecę! Wysuwamy podwozie.
Kurwa, opony przebiły.
Halo baza, halo baza, tu chuj ci w dupę. Podchodzę do lądowania.
Ło skurwesyn. Dobra, takiego rozpierdolu się nie spodziewałem. Dobra, jazda dziewczyny.
Wylądowałem najbliżej jak się tylko da.
Jazda.
Proszę wpierdalać się do środka.
Zapierdalać dziewczyny, bo ja tu nie mam tyle rakiet.
A ten co kurwa czeka? Weź do przodu trochę.
E, bo nam kolega tu. E, bo we mnie tu strzelają.
Ty. Wymyśl... Chuj tam.
O kurwa, jeszcze tutaj frag...
Ja no...
O!
O, o.
O kurwa! E, Malina!
Skurwysynu.
Malina, kurwa! <laughs> Pan gdzie strzelasz do chuja? <laughs> Prawie byś nas wysadził.
Jakie patrz jeszcze?
To się nazywa pozbić dowodów, kurwa.
Bo ktoś, ktoś usiadł do przodu i dlatego Rajkowski nie mógł usiąść.
E no. Dobra, leć.
Rajkowski musi jako pasażer.
Dobra, wzbijamy się dziewczyny.
Nie wiesz, że ty i tak musisz wylądować no, na tej wysepce.
No chłopie, poczekaj, ja mam, ja mam chroń velum, także ja muszę dzwonić tam lecieć na górę, bo inaczej nie zaliczę checkpointa.
No jak nie? No tylko my mamy tam dolecieć, ty nie musisz.
No kurwa, może chcę sobie polatać darmowym helikopterem i darmowym paliwem.
O chuj.
<laughs>
Żeby to, kur...
Poczekaj, zobaczysz jak ja będę pikował w dół, to się zesrasz.
żeby, żeby, żeby to kurwa miała paliwo.
To? Na słowo honoru. Kurwa, Siora nie, Siora nie odpisała, także nie ma jeszcze na chacie. Jak mi Siora odpisze, ja spierdalam, bo zapierdalam jej auto do mechanika.
Jebany.
Nie, bo Olej zaczął jej wpierdalać Seat, no to muszę trzeba zobaczyć, co to jest, kurwa. Ja to auto będę we wrześniu brał w trasy prawdopodobnie.
Ty, Allah, uspokój się tam, kurwa.
Już myślałem, że nie zaliczy.
O. A, mur-, no tak, murzyn pilotuje. Kradziony samolot, oczywiście.
Dobra, kto mocniej zajebie o plaży?
I should say, I've been impressed by your professionalism. Now, I'm not gonna go into it, but Rashkovsky's part of something way bigger.
Dobra.
I need to make a few more inquiries, and we'll be ready to go on a job that requires your particular skill set.
<laughs>
Don't
Ten jak się pierdoli.
Dobra. Mówiłem, że pikuję w dół. Dobra, jazda dziewczyny. Dobra, kto się rozjebał na wodzie, przyznawać się. Kurwa.
<laughs>
Cześć, zbierzemy go? Da radę?
Nie.
Ja chuj, więcej podziału dla nas.
Ja nie. Dawaj, nie bądź pizza. Skakuj. No co mnie to obchodzi, kurwa, masz.
<laughs> Dobra, ląduj na tym, bo kurwa.
Dobra, wsiadaj, nie marudź. A, nie zapało go. Dobra, dawaj.
Nie no, która wyleciał i się trzymał ramki, chuj.
Moja postać się przysiadła, a ty kurwa. Yy, yy, yy. <laughs> Zastanawia się kurwa co robić. Chuj, kopterek tam się hajczy.
Jakie fajcie, to jest, to są dipole.
A tam mały dymek, kurwa.
Biedackie, ale bie-, bo biedackie, bo biedackie, ale dipole. Nie marudź.
Oj, przestały się hajczyć.
Nie chuj. No, widzisz. Kurwa.
No kurwy jebany.
Jak można kurwa tym uciec mniej niż cztery minuty?
Z samego więzienia wystarczy, że wjedziesz, wjedziesz. Tylko trzeba wiedzieć, jak to zrobić. I tą sprintem musisz zapierdalać. Mm. Mm. Ach, jeszcze seria A. Nie, chyba seria A. Kurwa, jakoś tak to było.
Ja spierdalam.
Mm.
Jep, jep, jep.
Ja też kręcę pieroga. Pierdolam.
I to by było na tyle. Zrobiliśmy ucieczkę. Było bez głosu, więc było cicho.
That wasn't you, was it? Bolingbroke? You know how I said I didn't want to touch that job with a ten-foot barge pole? Well, if I'd known what it was going to be, I would have told you I didn't want to touch anyone who touched it with a ten-foot barge pole. It's too late now, isn't it? <laughs> Things are pretty quiet right now. Those people and me too. That's not to say there won't be something down the line.